Dlaczego ukraińscy żołnierze na tym filmie maszerują z radziecką flagą? Obserwuj, aby być na bieżąco ze wschodem. Jest 2014 rok na Półwyspie Krymskim. 20 lutego rozpoczyna się operacja aneksji Krymu. Na Półwyspie pojawiają się mini zieloni ludzie, którzy po kolei zajmują budynki rządowe i administracji. Na liście znajdują się również obiekty wojskowe. Jednak celem rosyjskich żołnierzy jest jak najszybsze przejęcie Krymu z minimalnym rozlewem krwi. Bazy wojskowe są okrążone, ukraińscy żołnierze odcięci od reszty świata, a w tym także od broni. W takiej właśnie sytuacji okazała się 204. Brygada Lotnictwa Taktycznego pod dowództwem Julija Mamczura na lotnisku Belbek. Ich baza została okrążona przez rosyjskie siły, a łączność odcięta. Sami Rosjanie próbowali ich zastraszyć i skłonić do poddania się. Mamczur jednak zamiast się poddać, zebrał swoich podwładnych i wyposażony w dwie flagi z dumą wyruszył na uzbrojone wojska rosyjskie. Rosjanie odpowiedzieli strzałami, jednak obyło się bez ofiar. Mamczur w ten sposób rzucił wyzwanie rosyjskim żołnierzom. Przecież nie będą strzelać do radzieckiej flagi. Oddziałowi udało się czasowo odzyskać bazę. Pozostali tam oni blisko 20 dni, stając się ostatnim bastionem ukraińskich wojsk w trakcie aneksji Krymu. Jednak